Cześć, witaj w kolejnym odcinku kursu podstawowego dot net. Dzisiaj porozmawiamy sobie o pętli for i o pętli foreach. Tu przygotowałem taką prostą listę, listę osób, imion osób, John, Ann, Bob. No i mamy, mamy taką zwykłą listę stringów i teraz spróbujemy sobie za pomocą tej listy wyświetlić zawartość tej listy na ekranie, przejść po wszystkich elementach tej listy i zajmiemy się dwiema pętlami, pętlą for i pętlą foreach. Najłatwiej jest to zrobić for eachem. Jeśli mamy jakąś kolekcję, wystarczy wziąć sobie foreach i możemy zrobić w ten sposób. No i ta pętla foreach ma taką składnię, że piszemy foreach i w nawiasie piszemy sobie kolekcję, po której będziemy się posuwać, czyli po każdy element będziemy iterować w tej kolekcji. No i każdy element ka- za każdym razem, jak będziemy przechodzili przez tą pętlę w takiej pętli foreach, to każdy z tych elementów będziemy mieli pod zmienną person. I tutaj już możemy zobaczyć, że jest to zmienna string, ponieważ persons to jest lista stringów. No i wypiszmy sobie to console write line person. Wypiszmy to na ekranie. No i dobra. I widzimy, że mamy John and Bob, czyli po kolei wypisaliśmy sobie z tej naszej listy po kolei każdy element. Przeszliśmy za pomocą pętli foreach po każdym elemencie. A teraz weźmy sobie pętlę for. Czym się różni pętla for? Pętla for, piszemy słowo kluczowe for i następnie wewnątrz tej nawiasów, analogicznie do for eacha, podajemy jakąś zmienną sterującą, czyli będzie to zmienna, która działa, wytłumaczę to w taki sposób, ona działa, dopóki ten warunek jest spełniony, czyli mamy tutaj taki warunek, który jest spełniony i to wtedy pętla działa. Jeśli ten warunek jest niespełniony, to pętla się kończy, czyli mamy taką pętlę, której za każdą iteracją, za każdym przechodzeniem przez tą pętlę jest sprawdzany ten warunek w tym miejscu. I mamy tu takie miejsce, gdzie możemy sobie zadeklarować jakieś zmienne i mamy tu taki kawałek, gdzie możemy sobie za każdą iteracją wykonywać to jako jakiś kawałek kodu, który, który tutaj po prostu jest wykonywany. I teraz przyjęło się, że tutaj definiujemy zmienną, zmienną jakąś sterującą, czyli jakąś zmienną, po której będziemy szli i będziemy mieli tą zmienną w każdej iteracji. Tutaj definiujemy warunek, który musi być spełniony, aby pętla funkcjonowała. I tutaj jest zmienianie wartości tej zmiennej, czyli za każdym razem w każdej iteracji tą zmienną i zwiększamy o jeden, czyli piszemy plus plus. Jest to taki operator zwiększania zmiennej o jeden. No, my może sobie teraz napiszmy indeks, może sobie zróbmy w ten sposób, żebyśmy, dobra, widzę, że im nowszy dot net, tym coraz więcej operacji, a brakuje tych podstawowych, czyli zróbmy sobie sześćset dwa, indeks, OK.
Po prostu z, e, zmieńmy sobie tą nazwę na indeks, czyli to jest jakby położenie, to będzie indeks, którym będziemy sięgali do naszej kolekcji. No i tutaj musimy wziąć naszą kolekcję persons i podać tutaj count, czyli przeczytajmy to e, takim językiem ludzkim, co będziemy w tej pętli robić, czyli będziemy teraz wykonywać pętlę. Na początku zadeklarujmy sobie jakąś zmienną o nazwie indeks i ustawmy ją na zero. I teraz za każdym razem sprawdzajmy ten warunek, czyli ten warunek jest taki, że jeśli indeks jest mniejszy niż, niż liczba wszystkich elementów w tej liście, no to jest ok, wykonujemy tę pętlę dalej, jeśli nie, to przerywamy. No i na końcu mamy indeks plus plus, czyli za każdym razem po wykonaniu tej pętli, jak dochodzimy do tej klamry, wykonaj, jak przechodzimy znowu do początku, zmień indeks plus jeden, czyli jak było zero, jeden, dwa, trzy, przechodź coraz dalej, czyli przejdziemy w ten sposób tutaj przez elementy. Mamy tutaj trzy elementy, czyli przejdziemy zero, jeden, dwa, ponieważ w momencie, kiedy byśmy mieli indeks trzy, no to on nie będzie mniejszy niż trzy. No i może wypiszmy sobie to console. On już tu podpowiada, żeby i w ten sposób sięgamy za pomocą indeksu do kolekcji, czyli używamy nawiasów kwadratowych. Może tutaj sobie zrobimy tak, wyciągnę to jakby na zewnątrz, żeby pokazać, że o co chodzi, że wyciągnięcie z tablicy konkretnej za pomocą indeksu, czyli wskazując konkretne położenie w tej tablicy, no robimy poprzez nawiasy kwadratowe i poprzez wskazanie właśnie tego indeksu. No i wtedy mamy po prostu tutaj zmienną typu string, która jest po prostu kole konkretnym. Czy to jest element zerowy, to jest element pierwszy, to jest element drugi. No i ta pętla nam to wykona. To może tą sobie wykomentujemy. No i widzimy, że mamy tak samo John, Ann, Bob. Mamy to samo. Czyli w ten sposób zadziałaliśmy sobie za pomocą pętli foreach i za pomocą pętli for. Zrobiliśmy dokładnie to samo. Pętla for, foreach jest pętlą taką, nie interesuje nas, jak będziemy przechodzić po tej kolekcji, nie będziemy, nie interesuje nas, czy będziemy przechodzić w górę, czy w dół, bo przecież moglibyśmy tutaj zrobić, że indeks równa się count minus jeden, czyli od końca zacząć to robić, czyli trzy minus jeden to by było dwa, czyli od elementu drugiego. Tutaj zamiast plus plus moglibyśmy napisać minus minus i tutaj wpisać, że dopóki jest większy od zera, no to wykonujemy większy lub równy zero, to, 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 to zmniejszamy, jeśli dochodzimy do mniejszego od zera, no to, to nie wykonujemy. Ja może napiszę taki przykład.
żeby po prostu pokazać to. OK, persons count minus jeden, indeks równy się jest większy lub równy zero. I tu mamy przypadek, kiedy przejdziemy po tej liście, ale od końca do początku. No to może uruchomimy, tu będziemy mieli trzy takie listy. Sobie obejrzymy. Ok, tu mamy John and Bob, to jest for eachem, John and Bob forem i mamy Bob and John, czyli w odwrotnej kolejności za pomocą tego ostatniego fora. Czyli widzimy, że for daje nam taką możliwość jakiegoś kontrolowanego przejścia po, tak, po, po, po takiej kolekcji, czyli foreach oznacza wykonaj dla każdego w kolekcji, a for oznacza przejdź, ale używając tych trzech parametrów, czyli zależnie od tego, jak zdefiniujemy te parametry, on tak po nich będzie przechodził. Czyli możemy na przykład y, zrobić y, po jednym, ale możemy co drugi element, co trzeci. Możemy tutaj przeskakiwać w tych elementach, nie musimy od początku do końca, możemy pierwszy pominąć, możemy zacząć od jeden, skończyć o jeden wcześniej. Także tu widzimy, że mamy jakąś możliwość sterowania, jak przechodzimy po tej kolekcji, tutaj w forze, a w for eachu po prostu mówimy przejdź po wszystkich, czyli dla każdego persons, persons wykonaj ten kawałek kodu. A tutaj już mamy zawsze w forze, oczywiście w takim przypadku jak tutaj, on robi dokładnie to samo. To wszystko w tym odcinku. Dzięki, że obejrzałeś lekcję do końca. Zapraszam Cię do zasubskrybowania kanału Szkoła Programowania kropka com. To wszystko na dzisiaj. Serdecznie pozdrawiam. Cześć.
Pod filmem znajdziesz link do kodów źródłowych, które zostały użyte w tym odcinku. Spróbuj swoich sił samodzielnie w Visual Studio. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o programowaniu, to zapraszam do następnego filmu.